Marianna Zarychta, ukończyłam licencjat w Instytucie Socjologii, a obecnie jestem na drugim stopniu. Jak doszło do wybrania kierunku? Hmm, ciekawe pytanie. Na początku wybrałam socjologię na pierwszym stopniu, na licencjacie, dlatego że bardzo mnie interesował ten kierunek. Jest to kierunek bardzo społeczny. Ciekawiło mnie, czego mogę się tutaj dowiedzieć. Poszłam zupełnie w ciemno. Natomiast już na studia magisterskie wiedziałam, czego mogę się spodziewać. Bardzo mnie interesują interakcje między ludźmi oraz badania. Uwielbiam robić badania, zwłaszcza badania jakościowe i jest to coś, w czym chciałabym dalej się rozwijać. O czym są moje studia? Moje studia chyba są o wszystkim, co sobie można zażyczyć i wydaje mi się, że Instytut Socjologii daje tak szeroką gamę różnych przedmiotów, ponieważ można się skupić na typowo przedmiotach metodologicznych, które są bardzo istotne w naszym zawodzie, czyli podstawę trzeba mieć, żeby się dalej rozwijać, ale również mamy przedmioty związane z muzyką, z filmem, z ekonomią, filozofią. Także wydaje mi się, że wszędzie jest coś dla każdego i każdy może sobie wybrać te przedmioty, które go najbardziej interesują, a jak mówię, Instytut pokazuje różne szkoły, różne przedmioty i każdy się tam gdzieś odnajdzie. Co najbardziej Cię zaskoczyło na studiach? Najbardziej wydaje mi się, że zaskoczyli mnie ludzie, ale w ten pozytywny sposób, ponieważ ludzie okazali się bardzo otwarci. Sama się bałam tutaj na początku przyjść i nie wiedziałam, czego się mogę spodziewać, po czym się okazało, że studiuję naprawdę z niesamowitymi ludźmi, którzy sami chcą się rozwijać, chcą, żebym ja się również rozwijała. Prowadzący tak naprawdę tylko popychają do tego, żeby realizować swoje projekty i są w tym bardzo pomocni. Również działalność społeczna, którą ja prowadziłam, naprawdę była niesamowita i ilość ludzi, ilość projektów, ile osób chciało się zaangażować w różne rzeczy, naprawdę mnie zaskoczyła i pomogła mnie jako osobie, mnie jako badaczce i mnie jako studentce bardzo się rozwijać. Co rozwinęły w Tobie studia? Zależy, o co pytamy tak naprawdę, bo studia rozwinęły we mnie e, wiele rzeczy w różnych dziedzinach. E, Jako studentka w ogóle w kwestii studiowania, e, co to jest w nauce, e, bo ponieważ teraz realizuję sama swoje badania, jest to naprawdę bardzo istotna rzecz. Jestem w różnych projektach, w różnych projektach pracuję badawczych, więc na pewno rozwinęły mnie tutaj jako, jako badaczkę, jako studentkę, ale również jako człowieka i również jako człowieka społecznego. Przez to, że również byłam przewodniczącą koła naukowego, pracy z ludźmi, I takiej pracy czasami charytatywnej, czasami naukowej, ale też jak bardzo ludzie potrafią być kolektywem i działać w jedną stronę. Jak wyglądał kontakt z rzeczywistością, oczekiwania versus rzeczywistość? Co do całych studiów, wydaje mi się, że tutaj na pewno nie wiedziałam, czego się spodziewać. Sam fakt, że idzie się na Uniwersytet Jagielloński, bardzo dużo się o tym mówi. Też nie wiedziałam do końca, co się spodziewać na tym kierunku, zwłaszcza na pierwszym stopniu. Byłam czasami momentami bardzo przerażona, czego mogę się spodziewać, bo to jednak coś strasznego, coś poważnego też, bo tak się buduje czasami obraz uniwersytetów w ogóle, nie tylko naszego. Ale rzeczywistość okazała się bardzo przyjazna. Tak jak mówiłam, wiadomo, trzeba się uczyć i trzeba zdawać przedmioty i to jest wciąż najważniejsza rzecz w studiowaniu. Ale okazało się, że prowadzący są bardzo otwarci, chcą z nami też realizować swoje własne badania i to jest w sumie najważniejsze, że pokazują te rzeczy w praktyce, że my się nie uczymy tylko teorii, tylko praktykujemy. Możemy realizować swoje własne badania, badania z nimi, możemy pisać artykuły, yy, czyli rozwijać się badawczo-naukowo, co jest jedną z najważniejszych rzeczy, ale również możemy działać w, właśnie w kołach naukowych, w samorządach. Jest tu ogromna przestrzeń, w której możemy się realizować, ponieważ każdy jest inny. Nie zawsze wszyscy chcą być naukowcami, ale robić coś innego i te studia i ten instytut daje taką możliwość. Więc rzeczywistość pozytywnie bardzo mnie zaskoczyła i jestem z tego bardzo zadowolona. Komu polecisz taki kierunek? Zdecydowanie polecam go wszystkim, którzy kiedykolwiek myśleli o badaniach, jakichkolwiek, ewaluacyjnych, teraz się bardzo dużo robi badań P R-owych, dla reklam. Zdecydowanie jest to coś, jeśli kogoś to interesuje, to jest to świetne miejsce. Dla ludzi, którzy nie do końca jeszcze wiedzą, gdzie chcą iść i nie do końca widzą swoją ścieżkę w życiu. I to zdecydowanie jest dobry kierunek i dobry instytut, ponieważ jak mówiłam wcześniej, jest tu bardzo dużo różnych przedmiotów, bardzo różnych wykładowców i wydaje mi się, to jest najważniejsze, że każdy znajdzie tu coś dla siebie i można tak naprawdę realizować się naukowo w totalnie nieistotny, wydających się nieistotnie rzeczach. I na przykład właśnie ktoś się interesuje muzyką, filmem i tak w tym również można się, można się realizować i można tworzyć badania pod to. Dlatego wydaje mi się, że to jest istotne. Jeśli nie do końca się wie, to ten instytut pokaże Ci, rozwinie się, ludzie są tak interesujący, że w końcu znajdziesz swoją ścieżkę w życiu. Ten instytut również nie jest obojętny na problemy społeczne i problemy, które się dzieją obecnie czy w naszym państwie, czy na świecie. Ten instytut zabiera głos, daje głos, bo czasami to też jest dość istotne, żeby komuś dać głos do mówienia i się angażuje. I wydaje mi się, że to jest dość istotne. Nie jest oderwanym instytutem, który tylko siedzi w książkach, tylko pokazuje rzeczywistość i sam w niej działa.